Cza- stary, czaisz, że ten? Czaisz, że dzisiaj pojechałem autem i wróciłem bez auta?
Dlaczego tak?
No bo, słuchaj tego, jakby ogól, og- ogromny błąd B M W.
Słucham.
Nie chcę jakby z imienia i nazwiska, czy nawet salonu podawać. Znaczy jakby pomimo, że to jest ich błąd, jakby to są w porządku ludzie, komuś się pojebało, pomimo, że im powiedziałem to ze sto pięćdziesiąt razy, za każdym razem, jak ten. Słuchaj, rozbili mi ten samochód, nie? Chłop wjechał, samochód był uszkodzony.
No tak, był kaput.
Stwierdziłem, że trzeba naprawić. Z O C sprawcy poszło dwieście dziewięćdziesiąt jeden tysięcy plus V A T.
Mhm.
No. Połowa października, listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec, kwiecień. No tak powiedzmy, no niech będzie sześć miesięcy. Niech będzie sześć miesięcy. piętnasty, tam około piętnastego października, tam szóstego, szóstego kwietnia. I zajebista robota, stary. Naprawdę, kurwa, wchodzisz, wszystko idealnie spasowane, kurwa, piękny samochód, jeszcze Kubas, z cztery omek to odkleił. No kurwa, wszystko za-, zajebiście, nie? Poza tym, że z-, złamała się dokładka, splitter. Ym, splitter, splitter się złamał, coś tam jeszcze, kurwa, czegoś nie było, nie? Więc no, bo Reventon jeszcze tego nie miał, bo ja to z Reventona miałem. To jest ta sama firma, która karbony Buddzie robiła do M trzy C S, nie? Solidna polska firma, jak nie najlepsza, to topka. No. No i wyjeżdżam wczoraj, jedziemy na mecz siatkówki, półfinał Ligi Mistrzów, tylko dwa sety potrzebne ja, ja, yy, Jastrzębskiemu Węglowi, żeby awansowali do finału Ligi Mistrzów. Wyjeżdżam za ten, wyjeżdżam za bramki, A cztery, Wrocław. Wpierdoliłem buta w podłogę, wiadomo, do stu czterdziestu można tam zaszaleć. Error napędu, error napędu, y, obroty jakby zblokowane, y, y, obroty zblokowane do, do tysiąca obrotów. Zatrzymałem samochód i ja miałem kiedyś taką sytuację, bo kiedyś, y, jak dwójkę zostawiłem w, w B M W, tylko że jak wciskałem gaz, to towarzyszyło takie syczenie, takie więc mówię, no coś się ulatnia, jakby głupi nie byłem. Okazało się koniec końców, że, że źle była jakby takim, no nie wiem, chyba takim metalowym, co się tak jakby jak zakładasz gdzieś rurkę i potem to jakby przymocujesz, żeby nie spadała, nie? Jak to się nazywa? No taka kurwa, no nie trytytka, bo to metalowe jest. I się okazało, że po prostu się odpięła w połowie linka od intercoolera, założyli, to było okej. No a teraz mówię, jak patrzę na napęd, mówię, no dobra, silnik jebnął. <laughs> To nie dość, że już kurwa trzysta dwadzieścia, dwadzieścia, no jakieś trzysta czterdzieści tysięcy już z oczy sprawcy, to jeszcze mi silnik wymienią, no bo, no bo chyba, no pomimo tego, że już teraz już rzeczywiście by przekroczyło wartość tego samochodu, no to kurwa kto będzie, co zrobią z, już ze zrobionym samochodem, no głupota, głupota. Zadzwoniłem, zadzwoniłem właśnie do ziomeczka z, z B M W i on mówi tak, zatrzymaj, odpal samochód, nie, odpal zapłon, nie? Że bez tego, bez hamulca klikasz trzy razy przycisk start i on wchodzi jakby taki tryb diagnostyczny i oni sobie szczytali. Mówię tak, yy, Sterownik od G P F-u to jest gasoline, coś tam, filter, kurwa, coś, zaraz wam powiem, jak to jest. Bo to nie jest D P F, bo D P F jest w dieslach, nie?
Dobra, ale ty im mówiłeś, żeby to zrobili. I co oni to mieli zrobić, bo dług- długa ta historia. Czego oni nie zrobili?
No. To jest tak, gasoline particulate filter. To jest filtr cząstek stałych, to jest ogólnie Unia Europejska, pedalstwa, rzeczy z tym związane.
Kurwa! Nie zgadzam się z tym słowem. Sorry to administration.
A.
Nie popieram tego słownictwa.
Ja, te, ja też! Kacper! Przepraszam cię za brata, stary. Kacper takie brzydkie rzeczy tu powiedział.
Dobrze, nie już Kasper tutaj nie przychodzi, więc.
Kacper, wychodzisz stąd już. Dobra. Halo?
No, już jest git.
Halo? No. Filip jestem. No. Yy. I ogólnie w wydechach, ja wam pokażę nawet, gdzie to jest, nie? Yy. Jak macie układ wydechowy, jak macie, jak macie układ wydechowy, no to to jest jakby taka część, która <clears throat> powoduje, no tłumi te spaliny, no coś takiego, nie? Niech będzie. Przez to też, kurwa, kastruje te nowe samochody z dźwięku, no bo już tak, kurwa, <clears throat> tak jawnie, kurwa, nie napierdają te auta. <clears throat> Z racji tego, że ja mam tytanowy układ wydechowy, kompletny. <laughs> Nie no, mam, ale mam układ wydechowy, który nie ma tej części. I żeby rzeczywiście samochód fajnie jeździł, fajnie strzelał, żeby fajnie brzmiał, yy, no to trzeba to wyrzucić. No i jest taki sterownik w samochodzie, który pyta co jakiś czas, yy, pyta co jakiś czas G P F, a mówi, jak tam spaliny. No i G P F mu mówi tak i tak. I on mówi okej. A w moim samochodzie, <clears throat> bo oni wrzucili ten sterownik, pomimo że im mówiłem, nie wrzucajcie. Bo oni musieli wrzucić sterownik od przekładni kierowniczej yy, i od reflektora, który się zbił. <clears throat> I, i spoko. Tylko ja im mówiłem tak, jeśli nie macie nikogo, kto wam to wrzuci, to mówię, załatwię tunera, który przyjdzie, wgra te dwa sterowniki, nie ruszając mapy. No. No i to wjechałem na autostradę i nagle sterownik zapytał G P F-a, G P F-a jak tam spaliny, a G P F się okazało, że nie ma go w domu, nie? Więc wyskoczyła kon-, kontrolka, <clears throat> tam w tryb awaryjny wchodził ten samochód. Dało się jechać sto dwadzieścia na godzinę, dało się jechać, nie? Wyżej już <clears throat> czasami wyskakiwał. No i trzeba było się zatrzymać, <clears throat> wyłączyć samochód, włączyć jeszcze raz i... Więc no, więc trzeba było jechać poniżej tej prędkości, żeby... Więc no jakoś pojechaliśmy do Jastrzębia, jakoś wróciliśmy, było okej. Yy, no i mówię tak, są dwie opcje. Albo wgrali jeszcze tego G P F-a, albo totalnie zablokowali sterownik. I teraz tak, <clears throat> od dwa tysiące dwudziestego roku, od sierpnia bodajże, B M W wprowadziło jakby zmiany w, w ich systemie i nie jest już tak łatwo, jak na przykład pojechałem z dwójką, że Patryk podłączył kabel, wgrał mapę, coś tam pohamował, dodał trochę gazu, wyjechałem, miałem sto pięćdziesiąt koni więcej. Niestety tak już to nie wygląda.
Bo teraz oczywiście możesz pojechać do jakiegokolwiek tunera w Polsce, on ci wepnie kabel, zgra ci mapę, wyciągnie, tej mapy nie będzie. Jakby nie, nie nadpisują się rzeczy w samochodzie. Chyba że się wyśle do jedynego człowieka w Europie, który obecnie jest w Finlandii, e, ten sterownik, on coś z nim robi, wraca i wtedy już każdy, każdy ten moder czy, e, czy jakiś specjalista, no jakiś ziomek z hamownią, co, co to robi, może ci zrobić mapę. No i pojechałem, Patryk wziął tablet, wpiął, yy, do, zaktualizowali mi samochód do nowego tego, wypierdolili wszystko, co miałem, yy, zablokowany ten, zablokowany sterownik, wypiął kabel, powiedział tak, dwa tygodnie. Ja powiedziałem, to tu masz kluczyk. I potem Seba Pachura mnie zawiózł, byliśmy na obiedzie, najpierw po zegarek pojechał, potem byliśmy na obiedzie, a potem Jasiu przyjechał, jeszcze byliśmy z moim Menago na, na szyszce, bo coś tam musieliśmy pogadać i wróciliśmy do domu. No.
Dziękuję za tę historię, stary.